Ponownie jesteśmy z Arturem, który właśnie już wszedł do sztolni. Ona była trochę tutaj przywalona, ale już jest odkopana i jest woda, tylko to jest ten problem. Pytanie, czy nam wodery wystarczą. Na razie.
No.
Na razie Arturowi wystarczają, że po boku idzie. A, jak włączę światło, zrobi się jaśniej. Zdecydowanie.
Jajka wody tylko.
No. A, ładna.
A tu cztery teraz.
Dosyć przestronna sztolnia.
Tak.
Nie taka cieśniutka jak miedziankowska na przykład.
Jest trochę drewno.
No, na razie wody tak zwane półjajca.
No tu jest głębiej.
No.
No, to może być właśnie ten problem. Ja pamiętam, że wtedy też gdzieś tu chyba coś się działo. Tu już na zapieraczkę.
O. Widzę tam już bardzo na styk.
Tak, tu już zaciąga. O, tu zobaczcie, jaki wykwity minerał. Ej, ja już się tym razem nie wycofam, pierdolę. Miał iść okrakiem, jak pająk. Idę w zasadzie trzymając się rękami, nogami.
Artur idzie po ścianach.
Na Spidermana. No nie wiem, czy nie będziesz musiał tam iść tak samo.
No na razie jeszcze mi wystarcza. Mam jakieś 15 cm zapasu.
Ja się boję, bo mam latarki, ten akumulator tutaj w worku.
No.
Takie zresztą mam informacje od ludzi, którzy odkopali to.
No wysoka sztolnia. Bardzo przestronna. Widać, że wyraźnie, że szli tutaj za żyłą, bo w stropie widać żyłę.
Tak, tu już jest ekstra.
No, ładne, ładne miejsce. Bardzo kolorowe.
Tu już chyba myślę, że można spróbować poszukać telefonu.
Belki jakieś pod nogami.
Na razie wyciągnę
A, te polewy tutaj jakieś te porosty białe. Na tych polewach, ale piękna, taka czarna, głęboka czarna ta polewa manganowa.
trochę wody, ale jest naprawdę obiekt kozacki.
Powietrze spoko.
Ja będę robił zdjęcia jak zwykle. Nie wiadomo, kiedy drugi raz będę.
A, nad głową masz taki fajny naciek teraz.
Tak właśnie widziałem. Jakieś połączenie kurwa skał.
I tu ten stalaktyt rdzawy.
No naprawdę bosko. Tak, tutaj była budowa, ona jest poprzewracana, ale leży na spągu. Ale to wygląda, albo kawałek głazu, to na czym stanęło, nie wiem, bo się woda strasznie zmąciła, jak ja też tam byłem.
Aha, jakieś drewno to... No. Tak, aż tu są jakieś kamienie takie płaskie właśnie jak te płyty. Tutaj się troszeczkę coś odspaja.
Naprawdę, Kudliczek, zobaczcie, jest bardzo ładny. Padł.
Stoję na jakimś kamieniu, to praktycznie do stropu sięgam. O, kropielnica.
O, to jest piękne, no. Elegancko to wygląda.
No, malutka kropielnica. Tutaj też macie.
O,
O, tutaj właśnie.
tworzą się takie piękne nacieki. To jest bomba, zobaczcie, jak fajnie woda cieknie.
I polewy. Bardzo ładne.
O, tutaj, patrz. To jest bomba.
I tutaj widzimy, jak ta woda leci.
Co to jest, żelazo jakieś?
No związki żelaza, znaczy się tamten kolor ciemny.
Zobacz.
To nie wiem, bo żelazo to będzie to jaśniejsze, ale czy ten ciemny taki brązowy to żelazo, to tego ci nie powiem.
Naprawdę wygląda to rewelacja.
O, ale możemy tu poanalizować teraz. Czy tutaj mamy stalaktyt, z którego woda się sączy, odkłada, tutaj on rośnie bardzo powoli. A tutaj na dole odkłada się też na tej płetwie. I woda nie kapie tak nieregularnie, a więc takie szarpane to jest. I dalej płynąca woda tworzy takie fale.
Bardzo ładnie.
O, ale widzimy, że to jest miękkie, bo ktoś tutaj się zaszorował bluzą.
O, tu jest jakiś ten. Zobaczcie, co tu się dzieje. Patrz, Marcin, chodź szybko tu zobaczysz, patrz.
Co tam masz? A, <laughs> jak zmąciłeś.
Właśnie nie wiem, czy to jest zmącone, bo ja to dopiero...
No to chyba zmąciłeś, po prostu idzie przed tobą, no.
Patrz. Aha.
To dopiero była tam z tego stalaktyta, jak woda leci.
Aha. Ciekawe, czy to coś jest wybite. Czy to jest fragment jakiegoś metalowego elementu, ale...
Znaczy, mi się wydaje, że może być od zera stalaktyt. Tu są dwa takie gdzieś z tego, co woda mocno leci.
Mhm.
On ciągle rośnie powoli, drugi pewnie mniej rośnie. Chociaż też jest mokry, więc też jest aktywny.
Sprawdź, bo...
<laughs> Pewnie mocno żelazista. Chociaż tutaj trzeba uważać, bo to tutaj i rudy arsenu były, i złota, miedź polimetaliczne, więc arsen <laughs> niezbyt dobry do picia.
Arsen to jest ruda arszeniku?
Tak.
Powiem Ci, że bardzo mi się podobają te nacieki tutaj.
No.
Są śliczne.
Kolorowe takie.
O, zbliżamy się do końca, słychać też echo się odbija od końca i tak dudni.
No właśnie nie, chyba nie tak do końca.
Nie?
Bo ja z tego co pamiętam, jak chłopaki tu byli, to wrzucili, to chyba jeszcze kawałek jest.
Aha, że jest jakiś obwał jeszcze dalej.
No chyba tak.
To zaraz zobaczymy.
Patrz tu.
No. Ładnie, ładnie.
Tak mi się to kojarzy z tymi naciekami, które są w tym, w Radzimowicach, bo widziałem kiedyś na zdjęciach.
No, tak, podobne. Tam w tym jednym chodniku są właśnie w tym kolorze.
Też takie kolorowe.
Takie rdzawe.
To takie jaskiniowe rzeczy się robią, patrz jakie to jest duże w ogóle.
No. Tylko w jaskiniach rzadko są takie kolorowe, bo tam nie ma związków żelaza i ogólnie, no tam wszystko jest kalcyt przeważnie.
No tak, tam bardziej wapienne. Tak, dzisiaj będzie oho!
O, nie psuj.
Nie, nie. Tu zobacz, jest obwał.
<laughs> Mamy obwał. Komorę obwałową, ale widzimy...
Ale to nie będzie nad torami. Bo my już za daleko przeszliśmy, jesteśmy pewnie dużo dalej niż torowisko.
No nie wiem, nie, tak bym nie powiedział, ale widać, że to nie jest aktywne, bo już masz nacieki na wszystkich ścianach.
Mhm. To jest czyli bardzo stare.
Więc to już jest dosyć stare zawalisko.
Ta komora tutaj jest taka jakaś duża. A tu jest w ogóle bombowy ten naciek na dole, on się połączył już jakiś stalaktyt.
Stalagnat. <laughs>
Stalagnat. Zobaczcie.
No, tu już mamy stalagnata. Mamy chodnik w tamtą stronę i w tamtą.
To co, idziemy na prawo, zobaczymy najpierw, nie?
No, prowadź.
Zobaczcie,
<laughs>
idzie dalej.
A z tego co pamiętam właśnie, przypomniałem sobie plan tej sztolni.
A, ale tu już jest przodek.
I rzeczywiście jest tak, że jest w miarę prosty od wlotu i się rozgałęzia na dwa, które się kończą.
Mhm. Tak, i tutaj jeszcze jest przodek. Tu właśnie, o, tu też są piękne nacieki na końcu te.
Jest już o wiele ciaśniej, o, ale widać ślady po narzędziach.
Chodź zobaczysz tu do przodu.
O, koniec.
Te poidełka, czy jak ty to nazywasz, te kropielnice, zobacz.
Kropielnice. No, widzimy, że żyła tutaj, o tutaj ciągle była. Ale widocznie uznali, że już im się nie opłaca dalej za nią iść. Ale tutaj były kropielnice, tak były.
Wygląda, że działa.
Te już są martwe, suche. Tutaj jeszcze woda jest i tutaj, a też już pusta, ale tak, były kropielnice. O, na tym ociosie też takie malutkie były.
Jedną jeszcze.
Tutaj polewy. O.
Na górze gniazdo po belce.
Tak. Jakieś z drugiej strony nie widać.
Z drugiej strony pewnie tak wsuwane jakoś było, że było otwarte z jednej strony.
Tak, to mogło być.
Na te ślady po ręcznym.
Tutaj to jest wszystko po tym, jak oni to udrażniali. No to nie było zawalone.
A czy wiesz, tutaj w czasach 50., 60. uranu też szukali w każdej możliwej dziurze.
O, ale to jest panie fajnie.
O, mokro.
Tu nie, nie. Nie ma przodka.
O, jak prosto.
Nie ma przodka. Ale jest pięknie, tu już pięknie ręcznie trapez.
Tak, bardzo ładna. To jest już ciaśniejsza.
Tak. To już może być sztolnia który, jak myślisz, Marcin?
Co?
17, 18?
Trudno powiedzieć, znaczy ogólnie, że jest ręcznie kuta, znaczy ręcznie pewno poszerzana, bo widać ślady.
Mhm. No tam ja się przyglądałem na początku.
Więc będzie wcześniej niż 18, bo w 18 zaczęli prochu używać.
Mhm. Tak, później gdzieś widać, ojej. Siostrzyczko, dla mnie bo...
O, jaki ładny dzbanuszek.
Zobaczymy jeszcze, jak to zrobić tak. O, następny jest nasz piękny.
Jaki fajny dzbanuszek tutaj jest.
Zdjęcia będą.
Otwarty od góry.
Bardzo ładnie. O, ale chyba doszliśmy do środeczka.
<laughs> Przodek będzie.
A jednak nie.
<laughs> Zakręt. Ale taki kolor brązowy ciekawy.
A tu mam takie mała niespodzianka.
Ławeczka, poczekalnia.
Tak. To zmiana szychty była na pewno. Ale zobacz tutaj, po prawej.
No, o, jaka płetwa.
Zobacz na to. Ta płetwa jest naprawdę boska.
Jaka czarna.
Patrzcie to. Ile lat to się już musi tworzyć.
A na dole masz misy martwicowe się tworzą, uwaga, wodą zaraz je zalejesz.
Troszkę się teraz <laughs> zmartwiłem. Zmartwicowiłeś, ale widać.
No, płetwa ładna.
Ale ta płetwa ma ile? Z 20 cm.
Tylko uważaj, bo za plecami też masz rzeczy, to żebyś nie siadł. Znaczy o to mi chodziło, żebyś na tym nie siadł.
No.
Ale ta polewa taka manganowa.
O, ale tu patrz. Takie świeże.
Tu jaka misa ładna. Tak trochę zmąciliśmy, ale no, taka właśnie misa martwicowa.
Tu następnym razem trzeba delikatnie wchodzić, ale patrz jak tutaj ta świeża woda, tak?
No. Czy woda właśnie, no.
Ale jest to gdzieś wypływa jakiś minerał ze środka, bo wyżej tego nie ma.
Takie piękne czarne. No, to tutaj gdzieś musi wypływać właśnie na szczycie tego. Coś manganowego, bo mangan jest taki czarny, ale płetwa piękna. Ogólnie te misy tutaj bardzo ładne.
No ale to...
Na tej warstwie i będzie koniec.
Druga płetwa.
Bo tutaj jest albo przodek, albo coś jest obwalone.
Oj, no.
A, dobra.
Zawalone. Takie...
Nie do końca.
A, to jest komora nadzawałowa.
Właśnie nie.
A?
Chciałbyś eksplorować?
Co?
Chciałbyś jeszcze trochę poeksplorować?
<laughs> A co tam masz?
No nie wiem, wygląda na to, że są chodniki dalej.
No to idź zobacz.
To za tym obwałem. O, ktoś mi powie, że na spacerze gdzieś tam w lesie jest tak ładnie, fajnie.
O, co my tu mamy?
Drzewa są wszędzie po drodze. A tu każda dziura jest inna.
No i po lewej.
Takie wszystko jest świeżutkie. Woda cieknie po tym.
O, mamy chodnik do przodu i mamy chodnik w prawo.
Tak, i tu w prawo mamy chodnik. Ten chodnik już taki trochę inny, on jest jakby na jakimś takim skoku.
O, taki trochę obwałowy. Widać, że ten prawy ocios to jest jakby lustro tektoniczne.
Tak, jakby zjeżdżało. Mhm. Jakby wszystko zjeżdżało. Ale patrzcie, jak to się ciągnie.
Tak, on się tutaj obsypuje, ten prawy ocios.
No. Dobra.
O, tutaj widać wyraźnie z przodu, jak chodnik był po lewej stronie, a z prawej strony wyjechało.
Tak, a tu wyjechało. Dokładnie, to był stary ręcznie kuty chodnik. Być może to faktycznie jest gdzieś nad tym torowiskiem.
Wiesz, tutaj kwestia tego budowy, no, że do tego uskoku doszli i z tego uskoku tutaj zjeżdża, bo uskok jest śliski.
No dobra. Zobacz.
Co my tu mamy? O, jak ładne. No, te czarne nacieki.
Tak, czarne wokół, to poluty, a woda w środku jest kryształ.
Do przodu co mamy? Do przodu dalej chodnik mamy.
Chodnik jakby dalej się ciągnął.
Ale ta woda taka tutaj ciemna.
No, mroczna. No nic, musimy ją trochę zmącić, bo...
No, zmącić.
O.
Trochę ciaśniej. Jakieś drewno.
Wow, ona się nie kończy. Ona się nie kończy.
Tu jakaś wnęka po prawej. Niewielka. A ci pewnie szli dalej tutaj za uskokiem, ale stwierdzili, że odbiją tam. Ojeju.
Brak mi słów.
Rzeczywiście ona jest o wiele dłuższa, niż się spodziewaliśmy.
O!
O, tu jakiś artefakt żelazny.
Ten kawałek za tym ale
Jakiś uchwyt, łóżko. O, jaki tutaj naciek.
No ten naciek jest niesamowity. To taka ta miska.
No, jest misa na górze, ale te jęzory takie fajne. No. Muszę przyznać, że chyba tak ładnych nacieków w sztolni nie widziałem jeszcze.
No jeszcze
A już swoje widziałem.
może się dalej kontynuuje tak naprawdę.
Patrz, co tu jest, Marcin. Jak to wygląda bosko.
<laughs>
To poidełko tutaj.
No, idę. <laughs> No.
Nie wiem, czy nie światło nie jest za mocne trochę.
Takie miski się tworzą.
No, zaczyna się robić fajna. Naprawdę, mi się bardzo to podoba.
Uważaj na tą.
To prawda. No, robi czarny, ale tu już mamy przodeczek.
Tak?
Ale najlepsze jest to,
Co?
że jest przodek, a na końcu jest belka.
O.
Wbita jakby stempel. Stał normalnie.
Już idę do ciebie.
I tu jest piękna galeria. Nie wiem, czy tutaj zobaczycie, ale
A to brązowa woda też ciekawa.
bo wszędzie powstają takie cudaczki.
O, rzeczywiście ładne. <laughs> No ta kropielnica taka ładna. Ciemna, z jasną górą.
Tak.
A tutaj rzeczywiście jest stempel po lewej stronie.
Gwiazdka. Dobra.
Dobra, to moja kolej. Moja kolej dojść do końca tego chodnika. No i mamy beleczkę. Sobie tutaj przyklęknę. O. O, ale jest ślad po wiertle tutaj na końcu.
No tego nie zauważyłem, bardziej mnie fascynowały te nacieki wszystkie tam.
A więc będzie XVIII wiek.
Nie zauważyłem.
Przynajmniej tutaj ten przodek, albo no, może być XVIII. Te najciekawsze są tutaj właśnie te nacieki. Tam taka buła ze stropu, z której woda kapie, tu polewa. Piękna, tu na dole też buła. No, tak jak mówiłem, chyba nie kojarzę w innej polskiej kopalni tak pięknych nacieków jak tutaj.
Tak.
O, tutaj malutka kropielnica.
Marcin na środku. A pomału.
Tutaj polewy. Najfajniejsze jest właśnie, że ono wszystko jest takie kolorowe, bo w jaskiniach polewy są zwykle białe, a tu jest w wszystkich kolorach. O. Ta kropielnica jest bardzo ładna. Podobno dosyć głęboka. No. Ja no. Piękna sztolnia. Piękna. Dobra. Trzeba się wycofać do skrzyżowania, jeszcze jeden chodnik jest.
Warto było pobawić.
Warto, zdecydowanie.
Tu się jaskinia wygląda naprawdę fantastycznie.
Aha.
Kropelki wody potrafią wirować. Tu tego na pewno kamera nie uchwyci, ale tu widać, jak woda wiruje.
Tutaj te płetwy też.
Normalnie takie kółeczko. No, podejdź Marcin, to zobaczysz.
No, tak podejdę.
Widzisz to?
No stąd nie widzę.
No podejdź tutaj gdzieś, zobaczysz takie pęcherzyki powietrza jakby wirowały.
No, widzę, widzę. <laughs>
Cały czas się kółeczko kręci.
No, może uda się to pokazać tak.
Nie wiem, jak ta kamera wyłapie.
A w dwóch miejscach jest takie, tutaj i tutaj. Że jakieś drobinki się tu kręcą w wodzie.
Tu są te pająki.
I właśnie jakieś takie... Widzimy, jak to powstają te polewy. Woda gdzieś tutaj jakieś wiry tworzy. I w tych miejscach powstaje taki płaski obszar.
Tak, ale tu jest. O, to jest taka jedna z najbardziej hardkorowych części tej sztolni. To wszystko tutaj wyjechało. Z lewej strony patrzymy.
No, tu przy uskoku.
Po prawej stronie widać ten stary chodnik. Nie publikuję. Nie, bo teraz to już nie wiem, gdzie my w ogóle idziemy. Aha, tam na dół.
W prawo idź. W prawo nas jeszcze nie było.
Bo ten w lewo też mi się podoba. <laughs> Ale też już chyba w nim byliśmy.
Też pójdziemy. <laughs> W lewo do wyjścia. Będzie.
O, patrz, no, naprawdę.
Tam. O. Te kolory takie nasycone.
Tak. O. A to jak mamy iść w prawo, to tam też jeszcze jest w prawo.
<laughs> Nie wiem, idź.
No kurde. Bo tam nie byliśmy.
No tam nie byliśmy.
No kurde. Lata ze mną. O, tu jest jeszcze jeden chodnik. Według zasady prawej strony powinniśmy teraz pomierzyć.
Ha, kolejne skrzyżowanie.
A on jest taki trochę niski, ale mogę przejść.
Tam widzę bardzo ładne stalagmity. I może koniec, a tutaj gdzie Artur się pakuje. Zaraz zobaczymy.
Tu jest dużo urobku. To miejsce, w którym chyba koniec w tej chwili.
Jakby podłożone było trochę.
Ale tu jest kawałek drewna.
<laughs>
I co, na końcu znowu drewno? Trochę to dziwne. Albo ten chodnik jest tu zasypany. Tylko to jest takie dziwne zasypanie, bo to nie wygląda jak materiał z obwału tutaj w tym chodniku.
Mhm. No tak, bo to wygląda, jakby było ułożone, no.
Bo to jest wszystko takie równe. A...
O, tutaj widać ślad po wiertle. Bardzo wyraźny. A tutaj drugi. O, tu jest jeden ślad po wiertle. Tu jest drugi ślad po wiertle. W drugim ocziosie nie widać.
Coś mi się Takie.
No to został nam chyba ostatni chodnik. A czy ostatni, to się zaraz okaże, czy nie będzie jakiegoś skrzyżowania dalej. Kto mi pika?
Tu Marcin na tym.
Kto mi pika? Pika mi ten mi pika. Dwutlenek węgla mi pika.
No bo my nakopaliśmy tego. Ale my wychodzimy już do wyjścia tutaj. I pika. Nie czuję się źle.
O, no.
Nawet fantastycznie.
Tam właśnie widziałem te polewy.
Tam zobacz na podłodze. Na podłodze. Na spągu jaki jest ten. Jakie są piękne te miseczki takie w tej wodzie.
Aha.
Ale tutaj to jest już naprawdę rewelka. Zobaczcie to.
Te polewy, tylko to chyba będzie miękkie wszystko. A nie, to dosyć twarde. Tam dalej takie spore stalagmity widziałem. O, no. Ładne.
Te są rewelka. Tam jest taka dziura, że jakby do spodu. Dobra. O, to jest puste, bez wody. Proszę zobaczyć.
No, piękne kropielnice. <laughs> No, są głębokie.
No, ta jest fajna, bo jest pusta, bez wody.
No, bardzo ładne.
No, dzisiejszy dzień będzie.
Wyjątkowej urody sztolnia. Kolorowe. Piękne.
I krzywy chodnik. Zobaczcie, jaki krzywy chodnik. Ktoś przestrzelił tą kopalnię. Wygląda, jakby się miało wszystko przewrócić. To wielu w sztolniach tak jest, że jeden ocios jest pod kątem.
Po prostu żyła tak była.
Tak, i tak drążyli. To nie jest to, że pijany górnik drążył. Tylko tak jak tutaj Marcin wspomina, tak szła żyła minerału, który tu wydobywali. I przez to tak te ociosy wyglądają. Niektóre są.
No, widzimy, znowu się nam coś przekrój zmienia, znaczy się jest podsypana.
No to tam A to my nie idziemy w stronę wyjścia jeszcze?
Nie, wyjście jest w drugą stronę.
Ja już się pogubiłem. Idziemy tym chodnikiem do wyjścia. Ciekawe, że będzie połączenie z jakąś drugą kopalnią, to w ogóle nie.
No i na razie się nie kończy.
No. To taki jest trochę hardkorowy. To cały czas są przyłączone. To w terenie. Tutaj nie ma wody. A wodery raczej już będą ciężko to wspominać.
<laughs> Nie chce się skończyć.
A ta część chyba twarda.
O, trochę wyżej.
No ale oni są dalej niżej, więc.
O, ja się wygramolę. Ojeju, rzeczywiście.
No i co?
<laughs> I dalej się ciągnie.
Ale to teraz ja już nie wiem, w którą stronę my jesteśmy. Bo tak...
Idziemy dalej w głąb.
No tak, tylko...
Od wlotu prosto.
Ja wiem, tylko że... Aha, prosto teraz, tak?
No. Ale dziwny jest, bo taki zasypany. Nie wiem, czy obwalony, czy zasypany.
No to nie wygląda jakby...
Chociaż w tym miejscu wygląda jak obwalony. Tam wcześniej wyglądał jak podsypany.
O, ciekawego.
Co? Ha?
Warto tu chyba wejść.
Artur mówi, że warto wejść. Bo coś ciekawego.
Widzisz to co ja?
Trochę widzę. A jeszcze...
Tam chyba już nawet nie warto wchodzić. Mam wrażenie, że tam jest przodek, ale to co jest na tym przodku, to jest mistrzostwo świata. Tego nie znajdziecie w żadnych
No może i przodek.
gazetkach.
Może w końcu przodek. <laughs>
No, powiem ci, że tak hardkorowo się szło tutaj trochę. Jak tutaj dochodziłem, to wyglądało jak jakiś...
No.
Jak tutaj dochodziłem z tamtej strony, to wyglądało, jakby tu jakiś szyb był zalany wodą.
Ha.
A tu sobie zaraz wejdziesz, zobaczysz.
No.
Naprawdę, to jest bomba.
O, właśnie widzę.
Dupa mi zawsze trochę powytopce.
O. I o to Arturowi chodziło.
To jest bomba, co?
Te misy takie ładne.
Ten przodek jest naprawdę rewelacja.
No, tam będzie przodek już.
Tak, ale zobacz, jakie tam są poobłamywane, czy to się nie potworzyło tak jak w jaskini.
No właśnie nie wiem, czy to w końcu połamane, ale możliwe, że też tak się stworzyły, no.
A może one tak się tworzą, tak? To jednak nie są stalaktyty.
Chociaż to wygląda na świeżo obwalone. Ta górka tutaj.
No. I tak naprawdę to nie wiem.
No ale tutaj nikt nie chodził na pewno, bo by to zniszczył.
Tak. Tu widać, że dawno nic nie ma. I to bardzo dawno.
Widać, jak ta woda tutaj kapie. Tam taka misa głęboka jest, okrągła, z tego miejsca, gdzie kapie. Bardzo ładne miejsce. Mam pełną moc, mam.
Po prostu piękna sztolnia.
Tam jest bomba naprawdę.
No.
No, zdjęcia też inaczej.
To teraz pozostaje nam wrócić te ileś metrów czołgania.
Wróci.
<laughs> A później jeszcze dalej do wyjścia.
Super, super nakolanniki z Decathlonu. Pod kombinezon, pod wodery leżą w bagażniku się.
A, dobra, na razie wyłączam, będzie łatwiej iść bez kamery.
Zupa sztolnia na 100 metrów i się skończy.
<laughs> Do zobaczenia może przy wyjściu, może gdzieś tam jeszcze. No, to udało się dopłynąć do końca. Tu mamy wlot. Chyba nie ma zbyt wielu więcej dziur niż było w woderach. O, zaraz jeszcze można się utopić na samym końcu. My będziemy wychodzić. Zdecydowaliśmy, że nie będziemy podawać ani nazwy, ani lokalizacji, bo ta sztolnia jest zbyt ładna, żeby tutaj ludzie chodzili wycieczkami.
Tak.
No, a więc żegnamy się tutaj ze środka. Do zobaczenia.